Przed sądem na Florydzie w USA stanęła 22-letnia matka, przecinek, która zabiła swojego 3-miesięcznego synka, przecinek, bo przeszkodził jej w graniu w jedną z popularnych aplikacji na Facebooku. Kropka. Od nowego wiersza na kobiecie ciąży zarzut morderstwa drugiego stopnia. Kropka. 22-latka zeznała śledczym, przecinek, że wpadła w gniew, przecinek, kiedy płacz jej 3-miesięcznego synka przeszkodził jej w graniu w Farmville, myślnik, popularną aplikację, w której rozwija się wirtualną farmę. Kropka. Od nowego wiersza matka miała chwycić płaczące dziecko i zacząć nim gwałtownie potrząsać. Kropka. W wyniku odniesionych obrażeń chłopczyk zmarł. Kropka. 22-latka przyznała, przecinek, że podczas potrząsania mógł uderzyć się w głowę. Kropka. Teraz kobiecie grozi nawet dożywocie. Kropka. W nocy z 4 na 5 kwietnia dyżurnego kaliskiej policji zaalarmował jeden z mieszkańców. Kropka. Na parkingu w centrum miasta zobaczył samochód, przecinek, a w nim półtoraroczną dziewczynkę bez opieki. Kropka. Od nowego wiersza otwórz cudzysłów policjanci natychmiast przybyli na miejsce i zaczęli szukać właściciela auta. Kropka. Znaleźli go w pobliskim klubie z automatami do gier. Kropka. Okazało się, przecinek, że 31-letnia matka przebywającego w samochodzie dziecka, zamknij cudzysłów myślnik, mówi Witold Woźniak z kaliskiej policji. Kropka. Od nowego wiersza 16-miesięczna dziewczynka trafiła do szpitala na obserwację. Kropka. Na szczęście okazało się, przecinek, że nic jej nie grozi. Kropka. Była jedynie trochę zmarznięta. Kropka. Od nowego wiersza matka była trzeźwa. Kropka. Po przesłuchaniu została zwolniona. Kropka. 31-letnia będzie najprawdopodobniej odpowiadać za narażenie na niebezpieczeństwo życia lub zdrowia dziecka. Kropka. Grozi jej do 5 lat więzienia. Kropka. Otwórz cudzysłów miał ufarbowane na czerwono włosy. Kropka. Powiedział, przecinek, że jest Jokerem, przecinek, wrogiem Batmana, zamknij cudzysłów myślnik. Tak szef nowojorskiej policji Raymond Kelly, Kelly, opisał dziennikarzom Jamesa Holmesa, przecinek, który w piątek wdarł się do kina na przedmieściach Denver i zaczął strzelać do tłumu widzów przybyłych na premierę nowego filmu o Batmanie. Kropka. Od kul napastnika, przecinek, który został wkrótce potem zatrzymany, przecinek, zginęło 12 osób, a 58 zostało rannych. Kropka. Od nowego wiersza w chwili, kiedy Batman pojawił się na ekranie, przecinek, mężczyzna w kamizelce i masce wstał i stanął przed publicznością. Kropka. Potem rozpylił jakiś gaz. Kropka. Gdy ludzie rzucili się do ucieczki, przecinek, zaczął strzelać. Kropka. Od nowego wiersza według świadków zdarzenia napastnik szedł w kinie otwórz cudzysłów wolno po schodach, przecinek, strzelając do przypadkowych ludzi, zamknij cudzysłów. Kropka.
Według doniesień mediów, przecinek, mężczyzna, przecinek, który był w masce gazowej, przecinek, rzucił również świecę dymną lub ładunek z gazem łzawiącym. Kropka od nowego wiersza. Jak pisze agencja AFP, przecinek, reakcja kinomanów na strzały była opóźniona z jeszcze jednego powodu: Ubrany w kamizelkę kuloodporną, przecinek, hełm i gogle napastnik łatwo wmieszał się w tłum fanów Batmana, przecinek, którzy na premierę przybyli w różnorodnych przebraniach. Kropka. Od nowego wiersza James Holmes, przecinek, jedyny podejrzany przesłuchiwany od kilku godzin przez policję, przecinek, nie był wcześniej notowany myślnik, zdradził dziennikarzom CBS News jeden z agentów FBI zajmujących się śledztwem. Kropka. Od nowego wiersza reżyser filmu (Batman), Christopher Nolan nazwał piątkową masakrę "okrutnym i bezlitosnym czynem" oraz wyraził współczucie dla ofiar i ich rodzin. Kropka. Od nowego wiersza. Choć jest to zapewne zbiegiem okoliczności, przecinek, to jednak warto zwrócić uwagę na to, przecinek, że w emitowanym przed filmem zwiastunie "Gangster Squad" znajduje się scena, przecinek, w której grupa zamachowców strzela do zgromadzonej w kinie publiczności. Kropka. Jeszcze ciekawsze jest to, przecinek, że wydarzenia te zostały niejako przewidziane również w komiksie "Batman" z 1984 roku, przecinek, gdzie uzbrojony w broń palną, niezrównoważony psychicznie człowiek otwiera ogień do publiczności. Kropka. Proces osiemnastolatka oskarżonego o usiłowanie zabójstwa 82-letniej kobiety rozpoczął się w piątek w sądzie w Radomiu. Kropka. Nastolatek tłumaczy się miłością do dziewczyny poznanej przez internet i fascynacją grami komputerowymi. Kropka. Od nowego wiersza wiosną ubiegłego roku 17-letni wówczas licealista i towarzysząca mu 16-letnia dziewczyna przyszli do domu 82-letniej mieszkanki Radomia pod pretekstem przeprowadzenia ankiety potrzebnej im do szkoły. Kropka. Nie przeczuwająca niczego złego kobieta zaprosiła ich do środka i odpowiadała na pytanie zadawane przez nastolatkę. Kropka. Od nowego wiersza według relacji złożonej w piątek przez kobietę, przecinek, kiedy dziewczyna skończyła zadawanie pytań, przecinek, bez słowa skierowała się do wyjścia. Kropka. Starsza pani poszła za nią. Kropka. Wówczas chłopak narzucił ofierze sznur na szyję i zaczął ją dusić. Kropka. Od nowego wiersza młodzi ludzie nie wiedzieli, przecinek, że mieszkająca samotnie kobieta nie była w tym dniu sama w domu. Kropka. Na górze przebywała znajoma. Kropka. Gdy usłyszała krzyk staruszki, przecinek, zbiegła na dół i zaczęła szarpać chłopaka. Kropka.
Para nastolatków uciekła, ale oboje szybko zostali ujęci przez policję. 18-letni oskarżony przyznał się do winy, ale zgodnie z przysługującym mu prawem odmówił składania wyjaśnień w sądzie. Odpowiadał jedynie na pytania obrońcy. Według odczytanych przez sędziego zeznań złożonych przez chłopaka w prokuraturze, nastolatek poznał szesnastolatkę przez popularny portal społecznościowy. Niedługo potem stali się parą. Chłopak opowiadał partnerce o swych fascynacjach filmami i grami komputerowymi, w których zabija się ludzi. Chcąc jej zaimponować, mówił też o rzekomych kolegach, którzy mordują ludzi, wzorując się na bohaterach filmów i gier. Od nowego wiersza według oskarżonego, to dziewczyna namówiła go, by zabił i okradł wskazaną przez nią 82-letnią radomiankę. W sądzie chłopak mówił, że nie chciał zabić staruszki, bo przypominała mu babcię, ale jedynie ją obezwładnić. Oskarżony wielokrotnie podkreślał, że to dziewczyna namówiła go do przestępstwa, a on uległ, bo mu na niej zależało i chciał jej zaimponować. Osiemnastolatkowi grozi kara 25 lat pozbawienia wolności albo dożywotniego więzienia. Od nowego wiersza postępowanie wobec szesnastolatki jest utajnione. Prowadzi je Sądowy Wydział Rodzinny i Nieletnich. Trzylatek znalazł w domu odbezpieczony pistolet i strzelił w głowę rocznemu braciszkowi. Mimo natychmiastowej pomocy medycznej ranne niemowlę zmarło. Policja stara się ustalić, do kogo należała broń i dlaczego nie była zabezpieczona przed dziećmi. Od nowego wiersza jak ustalili policjanci, w niedzielne popołudnie w chwili tragedii w domu była przynajmniej jedna osoba dorosła. Policja bada, do kogo należała broń. Osoba, która nie zadbała o to, by pistolet znajdował się w miejscu niedostępnym dla dzieci, prawdopodobnie stanie przed sądem. Od nowego wiersza zdaniem szefa miejscowej policji Calvina Williamsa, ten wypadek to kolejny tragiczny dowód na to, że najwyższy czas, by ograniczyć Amerykanom dostęp do broni palnej. Sprawca ubiegłorocznych zamachów terrorystycznych w Norwegii Anders Behring Breivik zeznał w sądzie, że korzystał z gier komputerowych, planując swoje ataki: zamach bombowy w Oslo i masakrę na wyspie Utoya. Antropolog Thomas Hylland Eriksen twierdzi, że morderca, strzelając do prawdziwych ludzi, mógł być w sferze urojeń i być przekonany, iż to nadal gra.
Kropka od nowego wiersza. Breivik zabił 8 osób, przecinek, detonując w Oslo samochód pułapkę, przecinek, po czym zastrzelił 69 osób, przecinek, w większości nastolatków, przecinek, na wyspie Utoya. Kropka. W czwartek powiedział w sądzie, przecinek, że oczekiwał, przecinek, iż po zamachu bombowym w stolicy zostanie otoczony przez policję. Kropka. Swe szanse wyjścia cało ocenił na (mniej niż 5%). Podkreślił jednak, przecinek, że trenował wychodzenie z takich sytuacji w grach komputerowych. Kropka od nowego wiersza. Jak ustalili śledczy badający komputer Breivika, przecinek, pomiędzy 2006 a 2007 rokiem, przecinek, kiedy był bezrobotny i nie miał żadnego zajęcia, przecinek, niemal bez przerwy grał. Kropka. Najwięcej czasu pochłaniała mu (World of Warcraft), najpopularniejsza na świecie gra MMORPG, przecinek, czyli taka, przecinek, w której gracze żyją swoimi awatarami w równoległym wirtualnym świecie, przecinek, który dzielą z tysiącami innych osób. Kropka od nowego wiersza. Breivik miał spędzać w świecie Azeroth po 16 godzin dziennie, przecinek, ale jak podkreślił, przecinek, to było tylko hobby i nie miało nic wspólnego z zamachami. Kropka. Jednak, przecinek, jak zeznał zamachowiec w czwartek, przecinek, były też gry, przecinek, które wykorzystywał w planowaniu swoich zbrodniczych zamiarów. Kropka. Wymienił tu (Call of Duty), czyli grę, w której gracz steruje żołnierzem, patrząc na wirtualny świat oczami swojego awatara. Kropka. "Tak naprawdę, przecinek, to nie lubię tych gier, przecinek, ale są dobre, przecinek, jeśli pragnie się symulacji w celach treningowych" — oświadczył Breivik. Kropka. Wyjaśnił też, przecinek, że gry komputerowe służyły mu do symulowania reakcji policji, opracowywania najlepszej strategii ucieczki. Kropka od nowego wiersza. Breivik przyznał się do dokonania zamachów, przecinek, natomiast nie poczuwa się do winy. Kropka. Swe ofiary nazywa zdrajcami, przecinek, hołdującymi ideom przyjaznym dla imigracji. Kropka. Ekstremiście grozi 21 lat więzienia, przecinek, jeśli zostanie ostatecznie uznany za poczytalnego. Kropka. W Korei Południowej 15-latek popełnił samobójstwo po tym, przecinek, jak w wyniku kłótni o granie w sieci zabił swoją matkę. Kropka. Do tragedii doszło w portowym mieście Busan na południu kraju. Kropka. Nastolatek udusił swoją matkę, przecinek, do czego przyznał się w liście pożegnalnym. Kropka. Następnie powiesił się. Kropka od nowego wiersza. Młodsza siostra piętnastolatka ujawniła, przecinek, że jego brat grał w brutalne gry internetowe przez ostatnich kilka lat. Kropka.
Chiński sąd orzekł, że producent popularnej kreskówki jest współwinny obrażeń, spowodowanych u dwóch chłopców przez ich kolegę, który przywiązał ich do drzewa i podpalił, odtwarzając scenę z kreskówki "Xi Yang Yang i Hui Tai Lang".
W tej kreskówce, popularnej zarówno wśród dzieci, jak i dorosłych, wilk bezskutecznie próbuje schwytać kozła. Są sceny, w których kozioł jest wrzucany do wrzątku i rażony prądem. Żona wilka regularnie bije męża po głowie patelnią, gdy znów nie udaje mu się przynieść kozła na obiad.
Sąd uznał, że opiekunowie prawni dziesięciolatka i producent kreskówki są współodpowiedzialni za poparzenia chłopców i muszą im wypłacić odszkodowanie.
Na chińskich portalach społecznościowych wielu internautów krytykuje obciążenie winą producenta kreskówki. Pojawiają się też pytania, dlaczego do odpowiedzialności nie próbowano pociągnąć telewizji, która na tę kreskówkę nadaje. Popularna gra komputerowa "Grand Theft Auto" stała się przyczyną zbrodni — twierdzą tajskie władze i wstrzymują dystrybucję gry. Stało się to po tym, jak nastoletni mieszkaniec Bangkoku zamordował taksówkarza.
Osiemnastoletni mieszkaniec Bangkoku dokonał zbrodni na 54-letnim taksówkarzu podczas próby kradzieży. Jak wyznał śledczym, chciał "sprawdzić, czy w realu równie łatwo okraść taksówkarza, jak w grze". Dodał, że był zainspirowany grą GTA. Wypadki potoczyły się jednak tragicznie. Kiedy taksówkarz zaczął stawiać opór, zadźgał go nożem. Rzeczywistość okazała się trudniejsza od gry komputerowej, bo w grze rabowani taksówkarze oporu nie stawiali.
Rodzice nastolatka — mordercy są w szoku. Opisują go jako uprzejmego i pilnego ucznia. Za zamordowanie taksówkarza według tajskiego prawa grozi mu nawet kara śmierci. Dziewięciolatek z Nowego Jorku skoczył z dachu 13-piętrowego budynku na własnoręcznie wykonanym spadochronie. Prawdopodobnie udawał postać z gry komputerowej. Zginął na miejscu.
Do tragedii doszło, gdy mały Domori Miles Miles był sam w domu, ponieważ jego matka wyszła do sklepu. Wystarczyła chwila i brak opieki rodzicielskiej, aby zadziałała dziecięca fantazja z tragicznym w skutkach finałem. Chłopiec chciał poczuć się jak postać z gry komputerowej. Chwycił torebkę plastikową i linę — tak skonstruował swój prowizoryczny spadochron. Wszedł na dach budynku, po czym oddał swój pierwszy i ostatni, śmiertelny skok.